Witam wszystkich ponownie serdecznie tutaj już w kolejnych zmaganiach z tą grą cholerną. No i fura mi się rozwaliła i idę z buta, nie? Także w porządku jest, nie? Wszystko. Podpucha, co? Tak się chce zabawić? Tak się chce zabawić? Tak się chce... Oj, kurwa, sorry. Poniosło mnie. Dobra, poniosło mnie, poniosło mnie. Kurwa, rozwaliłem cywila, no. Niech to chuj. Dobra, sorry. Idę se stąd. Kurwa jebana, zawsze jak chcę pomóc, to wychodzi jak wychodzi, no. Spadam stąd. Cholera jasna. Kurwa. Bardzo źle. Ta ciemność mi potrzebna. Będą dymy. A ja zdążę dobiec, spokojnie. Ale parkour tu jest. Może jakaś fura tu jedzie, nie? Ojej, to jest hektar. To ale ostro. Może jednak fura by się przydała. Holender. <clears throat> Dobra, cofnę się po tą furę. Ta? Tu taka miła muzyczka, no, tu zaraz będą dymy. Szybciej dojdę do furki, tym lepiej. Nie, chuj. Nie! Kurwa jebene, istu melerno. No kurwa, bo mnie popierdoli zaraz na części, no co ten robi ten koleś? No wskakuj tam, kurwa jebana mać. Zjeb. No w końcu. Tak za późno. Kurwa. Szajs jebany. Ojej, zobaczył mnie coś. Tylko ten jebany samochód jest mi potrzebny. To może mi tak za dużo nie pomóc. To będzie przypał się, jak się zrobi. A co to jest za znaczek? Kryjówka w autobusie. O! O! Tak! Potrzebna mi jest ta kryjówka. Bardzo mi jest potrzebna. Zobaczmy się.
Zabawimy się, dawaj. O kurwa. Szmata. Ty plujący gadzie. Zginę tutaj. Dobra, nie mam ja. Chowam się, kurwa. Ojej! Czemu mnie prąd wali? Czemu mnie wali prąd? Czemu mnie wali ten prąd? No proszę, daj mi spokój. Kurwa, ci tu chodzą, nie? Przystojniaki. Kurwa, to coś tu chodzi. Wejdą tu za mną, za kurwę. Ale problemy mam. Mam bardzo duże problemy. Cholera, czemu to się tak dzieje? A jak ja mam stąd wyjść teraz? Kurde. No nie wyjdę stąd, kurwa. No nie wyjdę stąd. Jak ja mam włączyć tą bezpieczną strefę, no. Kurwa. Bezpieczne wejście, przywróć zasilanie. No jakie to proste, nie? Może spróbuję. Dawaj, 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 dawaj. Damy radę. Gdzie jest kurwa to zasilanie? A czemu aż tam daleko tak? Widzę, że po tym trzeba wejść. Jestem trochę hardcorem, trochę nie, no wiem. Dobra, wchodzę sobie. Tu mnie nie dorwą. Hehe. A to różnie jest, nie?
Jezus, jakie to stresujące, że spadnę zaraz. W ogóle. Zrobiłem to. Zrobiłem to. Zrobiłem to. Geniusz, kurwa, geniusz, kurwa, w dupę. Kurwa. Kurwa mnie to już. Dobra, spokojnie, spokojnie. Chyba mnie coś zauważyło. A oni tu nie wejdą przecież, nie? Nie powinny tu wejść. Spokojnie, spokojnie. Bestie, tutaj jest już prąd. Tego tutaj włączę i wszystko będzie tacy, nie? O kurwa. Serio? Ja mam z tym tam dojść? Ojej. Dobra. Mam jechać z tym kablem. O kurwa. Jest. Udało się. Jest. Udało się. I co? Karakany? Jasny gwint. Jakie to było trudne. Wielce dla mnie. Dobra, poobczajam tutaj sobie, co tu mamy. Notesiki, coś tutaj, jakieś floresy. S floresy. Biżuteria. Paliwko, o, oczywiście. No i fajnie, wszystko działa. Teraz tylko jak tu sobie coś zrobię, jakiegoś itema.